Rekordzik na Block Dashu pobijamy. Proszę pana, czy pan rozumie? Aha. Aha. Nieważne. Nie było problemu. No my sobie tu klaczujemy. No nie. O, kurczę. No. Jak zawsze. Ty, ale on ma pięknie stworzone to, żeby on wyciąga ten miecz z tego. Ej, to jest kozak. Aha. Nie pytajcie się, ja chciałem trik zrobić. Wiecie chyba, który. Elo, playerze. O. Ojej, on będzie spamić. Spamić, spamić, a przestał. Jaki wybór piękny. Powinno tak być. Ale wcale tego nie wybierałem i wcale nie wybierał tego typ, którego widzieliście chyba 20 sekund temu. O ty! Dobra, ja mu rozwalę tego. Tylko... No co on zrobił? Proszę pana. O! <laughs> Elo. No. A, trzeba po prostu pozałatwiać tajne sprawy.
Dobra. 3 na 4, 3 na 4. Gdzie jest on? 4 na 4, 3 na 4. O. O, jest 4 na 4. Uuu, super panczyk. Tak z nimi razem. Pam. Czy co? Ej, co jest? Nie chciał mi działać wślizg. O ty. Ej, no. Bam. Skoszeni obaj. No. <laughs> O! Co to było? Dobra, odwróć. Dzięki. Jeszcze tutaj zaklepię. Piękne przeniknięcie. Dobra, próbuję zrobić podwójnego klacza. Nie, nie udało się. Ej, ale kiedy byłbym w grze, to może by się udało, ty. No i kurz. Prawie, prawie. Hej, brawo. Właśnie to chciałem. A pogramy sobie z nubami. Tutaj widzę, że już wybija w filmiku teraz 6 minut. Wtedy, kiedy powiedziałem 6 minut. O, moja nazwa się zmieniła. Co tu się stało?
To jest chyba najszybsza droga. O! Ty, pobiję rekord świata. To będzie coś. Pam! Nie, no nie, kurczę. O dobra, tu się respię. Pam! No i... Ty, co jest? No nie, dobra, ja już chyba nie wygram. A znam taki triczek, którego wy pewno też znacie. A oczywiście na niebezpieczeństwo wlatujemy. To skrócikiem robimy. Pam. I to będzie gdzieś tutaj zaraz. O, i to tutaj, kiedy my wyskakujemy. Pam. Pam. I teraz pa. Nie. Nie. Nie tak. Nie. No czekaj. Teraz się tam nie cofnę. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Muszę chyba emotki użyć. Dobra, dawaj. No nie. A! Jest! Jesteśmy szybciej. Proszę i teraz... Nie no. Kurcz. Bliziutko było. Kurcz. Ósma minuta. Więc bardzo. I wiecie, co jest najgorsze? Że ja mam te gemy, co nie? A czekajcie, bo wy tego nie widzicie. Czekajcie, bo... Chwilka. O, widzicie teraz te gemy, nie? Czekajcie, bo teraz to ja chyba coś... Dajcie chwilę. Bo coś... Albo że czekaj, albo zrobię o tak. Znaczy wiem, że to jest lepszy ekran, ale chyba nie ten... Nie pyknie z krzesłami. O, ktoś wysyła zaproszenie, akurat kiedy coś zmieniam. To poczekamy chwilę, zrobimy sobie pauzę. Tak szczerze nie wiem, czy jest gorzej, czy lepiej, bo trochę nie widzę tej kamery, ale chyba jest. No jest, jest, widać moje gemy. I właśnie jak możecie zauważyć, mam 1785 gemów, na które chcę wydać na karnet, który jest za 18 godzin. To jest najgorsze. Widzicie, tutaj odblokowałem ten ślizg.
No. Zagram sobie All Mightem w ogóle. I ja tylko teraz go znaleźć. O, All Might. Nie wiem, czy on jest taki fajny. Ale dobra. Giereczkę oczywistą. Najpopularniejsze, no najpopularniejsze. No. Oni co chwilę zapraszają. Oni nie wiedzą, że nawet są na odcinku youtubera, więc nie pytajcie się. Ja już nie mam pytań o tej gry. No dobra, już wejdę. Wejdę, bo nie mam co robić. To oczekiwanie, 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 oczekiwanie. No tak długo to mi się nie ładowało. To ja nawet z tego wyjść nie mogę. Zobaczcie. Ja nie mogę z tego wyjść. I ja klikam normalnie ten. Ej, no nie chce mi to wyjść. Co, ja mam resetać Stumbla? Ty, poczekamy. Jestem ciekawy, co się stanie.